Siema. Z racji, iż wkrótce pojawi się akt dziesiąty, o ile już nie jest oficjalnie w grze, w momencie kiedy ten film jest publikowany, to postanowiłem troszeczkę upiec dwie pieczenie na jednym ogniu, to znaczy nagrać film z zarabiania w czasoprzestrzeni wróżki oraz przy okazji zarobić trochę kasy na lepsze rozpoczęcie aktu. Wiem, że może to nie być tak bardzo pożądany film, gdyż miejsce to jest przeznaczone dla wysokopoziomowych postaci. I też możliwe, że nie spodoba się Wam ta informacja, ale filmy z tej serii mogą pojawić się tymczasowo trochę rzadziej. Mówię tymczasowo, bo chciałbym chociaż na początku skupić się mocniej na akcie dziesiątym, ale seria nie odchodzi w zapomnienie, ponieważ mam jeszcze sporo miejsc do wytestowania. Przechodząc do tego, co jest teraz na ekranie. Znajduję się w C P Wróżki jeden. Jest to taka specjalna C P, którą możemy odpalić w dowolnym momencie, jeśli tylko mamy w ekwipunku kamień czasu wróżki. Dropią one na ziemię po ukończonym rajdzie Polutusa, natomiast z racji, iż są zdatne do handlu, to możemy je również kupić od graczy za grosze. Teraz pytanie brzmi, po co robić tą C P? Otóż za jej ukończenie mamy gwarantowany odłamek czasoprzestrzeni, niezbędny do ulepszania wróżek od plus zero do plus pięć. Dodatkowo mamy również szansę na to, że w skrzyni po ukończeniu otrzymamy kolejny odłamek. Jeden taki odłamek waha się cenowo od siedmiuset ka do nawet jeden K K. Będę również zbierał te najdroższe materiały, które będą mi dropiły z potworów, takie jak ząb robaka, ogon olbrzymiego szczura oraz noga kolczastego pająka. Oraz zrobię na samym końcu też podsumowanie ilości złomu oraz twardych kości. Tak jak mówiłem, miejsce to jest głównie dla wysokopoziomowych postaci, czyli najlepiej już, y, dziewięćdziesiątych A W leveli. Na osiemdziesiątym A W dacie radę również, ale będzie odczuwalna różnica w tempie robienia. Pierwsze kilka godzin testowałem sobie każdą drogę w C P oraz kilka pierdół takich jak zmiana peta lub kostiumów. W pierwszej godzinie wybrałem się w kierunku góra lewo. Rzeczy, z których korzystałem, to mały tęczowy duch oraz kiciolot w celu podwajania przedmiotów z potworów i odpowiadając od razu na pytanie, czy działa na odłamki po ukończeniu, nie, nie działa. Dodatkowo tarot śmierć jako taki mały i tani boost dla postaci. Przed każdym C P rzucałem sobie bufy Holki oraz Krusa, chociaż ja to uważam, że, yy, za zbędny dodatek, gdyż największą siłą to oczywiście są tutaj bufy W K i one w zupełności by wystarczały. Idąc tą stroną w ciągu godziny ukończyłem czternaście C P.
Na drugiej godzinie poszedłem kierunkiem góra-prawo, no i wyszło niestety tylko trzynaście C P. Tak naprawdę dużo mi zmienia na przykład fakt, że w takiej C P nie jestem w stanie zrobić na jednym czasie tatuaży. Każdy, każda strona to inne rozmieszczenie pokoi oraz mobów.
The ocean calls my name tonight.
W trzeciej godzinie poszedłem dół lewo. Ciekawostkę wam powiem taką, że dopiero niedawno się dowiedziałem, że można też pójść w dół. Nigdy nie zwracałem uwagi na to, jak wygląda C P, a że przy każdym użyciu kamienia pojawiamy się przed ka-, przed portalem w górę, no to uznałem, że jest tak i już. Tutaj również trzynaście C P, więc kiepsko. Wychodzi na to, że wciąż wygrywa kierunek z pierwszej godziny, ale przychodzi czwarta godzina i wszystko zmienia.
Every pulse becomes my guide. I'm running free, I'm on the tide. Through the blue horizon, I'll be
W czwartą godzinę poszedłem w ostatni możliwy kierunek, czyli dół prawo. I okazało się, że jest to najlepsza opcja, ponieważ zrobiłem piętnaście C P w ciągu godziny. Więcej nie byłem w stanie wycisnąć już, ale widzicie, czegoś się nawet sam nauczyłem. Zawsze odkąd wszedł akt dziewiąty, robiłem stronę góra-lewo, a tu się okazało, że da się jeszcze szybciej. W piątą godzinę spróbowałem poeksperymentować i sprawdzić, czy opłaci mi się wymienić kiciolota na mruczkołaja. Niby tracę szansę na podwajanie, ale zyskuję drugi wok. No co by nie było, to ponownie wyszło piętnaście C P w godzinę. Jednak te woki nie zmieniają tak dużo, jakbym sobie o tym myślał. Też trochę kwestia tego, że te moby są co chwilę dorespiane, więc nie ma takiego jednego dobrego woka, który by totalnie znacząco skracał czas wykonania.
Are ever the same. I drift through clouds that
W szóstej godzinie stwierdziłem, że spróbuję zmienić też sety kostiumowe. Poprzednie pięć godzin robiłem w zestawie Strażnika Dusz w połączeniu z tropikalnymi skrzydłami oraz laserowym skinem. Teraz zmieniłem na kostium Wielkanocnego Króla w połączeniu z czapką oraz skrzydłami Dino i steampunkowym skinem. No, czasowo wychodziło to tak samo, niemal identycznie. Nawet na dwóch C P kach spróbowałem zmienić w trakcie zestawy pod konkretny rodzaj mobów, ale uznałem, że to psychiczne i odpuściłem. Siódma godzina, ten sam zestaw co na poprzedniej godzinie, ten sam pet, ale zmiana kierunku na lewo góra, jako iż była to pod względem tempa druga najlepsza strona dla mnie. No niewiarygodne, zrobiłem tyle samo co ostatnim razem, czyli czternaście.
Ósma godzina już bez testów, wracamy do poprzednich zestawów i do Kiciolota, ale jeszcze dałem ostatnią szansę stronie góra lewo i tym razem wyszło piętnaście. Natomiast jest to taka strona, na której ciężko się wyciska ten czas i też portal do wyjścia jest w kolejnym pomieszczeniu, co zabiera kolejne sekundy z każdej C P. Dlatego mamy dziewiątą godzinę i od tego momentu aż do samego końca wyzwania już robię tylko i wyłącznie stronę dół prawo. Dobra, jedenasta godzina, obiecuję, że to już ostatni test. Spróbowałem zrobić to z ciekawości na blasterze, jako iż W K czasami mnie mocno irytuje, że muszę mocno polegać na trzech przedmiotów, które posiadam, a mianowicie buff z mechów, który daje mi między innymi obszarową spację, buff Spira, który ma szansę na zresetowanie mi skilla oraz zestaw strażnika, który również może resetować skille. I tak na, naprawdę na W K bardzo mocno jestem uleż-, uzależniony od tych rzeczy, gdyż w przeciwnym razie jestem kupą. Blaster nie oddał na całe szczęście, jednak mimo jego wbudowanej obszar spacji to czasami ciężko się czyściło niektóre moby, zwłaszcza że ten jebany łucznik potrafi uderzyć dziesięć razy pod rząd bez bona. A powiedziałem na całe szczęście, bo nie jestem jakimś ogromnym fanem tej karty i wolałem unikać grania nią tutaj. Wynik w godzinę to oczywiście czternaście C P. Od dwunastej godziny aż do samego końca już nic nie zmieniałem, ani nicze-, niczego nie testowałem. Za każdym razem robiłem już piętnaście na godzinę, więc słyszymy się już na podsumowaniu.
Take me where the dark feels warm. Safe inside your quiet storm. Your voice slides through the neon air. Soft temptation everywhere. We move in sync without a sound. Two lost shadows spinning round. Velvet night motion, take me.
No to witam na podsumowaniu. W ciągu dwudziestu czterech godzin wykonałem dokładnie trzysta pięćdziesiąt trzy C P, co dało mi gwarantowane trzysta pięćdziesiąt trzy odłamki. Ponadto otrzymałem siedemdziesiąt cztery odłamki jako nagrodę dodatkową, co daje łączny wynik czterysta dwadzieścia siedem odłamków.
Możemy zatem policzyć, że średnio podwajało mi z szansą dwadzieścia jeden procent, co teoretycznie nawet miałoby sens, bo wybieramy zawsze pomiędzy pięcioma skrzynkami. Jeśli chodzi o zarobek, porównując z aktualnymi cenami na Nozbazarze, to mam czterdzieści pięć i jeden K K za dwieście dwadzieścia sześć zębów robaka, sześć i dwa K K za dwieście pięćdziesiąt trzy ogony olbrzymiego szczura,
The night begins to fade.
trzy i dwa K K za siedem nóg pająka, jeden i dziewięć K K za sto dziewięćdziesiąt siedem twardych kości,
My veins, guiding me to a brighter day.
cztery i trzy K K za dwieście siedemnaście złomu
Every heartbeat, every flame calls me softly by your name.
oraz creme de la creme trzysta dwadzieścia K K za czterysta dwadzieścia siedem odłamków, co po zsumowaniu daje łączny wynik trzysta osiemdziesiąt i siedem K K w dwadzieścia cztery godziny, czyli około szesnaście K K na godzinę.
Eternal skies we
No i to tyle. Standardowo zachęcam do dołączenia do mojego Discorda. Jest już prawie trzysta osób, więc to jest całkiem ładny wynik. A jeśli myślisz o powrocie do gry, gdyż na przykład zainteresowały Cię przecieki odnośnie aktu dziesiątego, to oczywiście zachęcam do rejestracji z mojego linku, który znajdziecie w opisie pod tym filmem.